Hejka, hej, to Kuba S. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam nowy magazyn Lego Ninjago. Jest to numer 7 na 2023 rok z minifigurką Garmadona oraz... Uwaga. No halo, czemu to się nie rusza? Kurde. O, w końcu mamy. Oraz kartą limitowaną numer 23. No to, moi drodzy, prezenty na sam koniec, tym razem, w sensie tym razem, no w sumie tak jak zawsze. I już na pierwszej stronie mamy nowe karty LEGO Star Wars. Opening jednej saszetki mieliśmy w poprzednim magazynie LEGO Star Wars. Także już widzieliście, jakie karty nam się tam mogą trafić. No i słuchajcie, mamy tutaj informację o Garmadonie i zobaczcie, mamy tutaj Harumi, nawet tutaj o niej pisze, że Harumi ratuje mnie z tej krainy. I zobaczcie, naprawdę są tutaj najważniejsze informacje o Garmadonie. Taka tutaj jego krótka historia. No i chcę Wam powiedzieć, że jest to już ostatni magazyn z LEGO Ninjago z sezonu 16. Tak, tym razem już kolejny magazyn będzie z Dragons Rising. Także pożegnajmy dzisiaj sezon 16 w tych magazynach. Mamy tutaj ciekawy bardzo, no to taki plakat, że tak powiem, ponieważ mamy tutaj Fuji Duffa, Ronana, Ultraviolet, między innymi też na przykład Sally, która jest naprawdę bardzo fajną postacią, Antonię, Kapitana Soto, Skylor, Kiloa, Nelsona, no i tutaj też Lloyda. I mega fajnie, że właśnie jest Sally. Ogólnie ja robiłem kiedyś już custom Sally, także możecie wejść na mój kanał i tam sobie zobaczycie, jak stworzyłem ten custom Sally. Mamy to już ostatni komiks Lego Ninjago na sezon 16, tak właściwie to jest to, co się dzieje po sezonie 16. No i tutaj Wam zaraz pokażę ciekawą rzecz z tego. Mamy tutaj taki ładny plakat, naprawdę bardzo ładny, bo mamy tutaj tak Zaina, Mechanika, Garmadona, no, Lloyda Garmadona w sensie, Asfirę, Pana F, Mistrza Wu, Mrocznego Władcę, Jaya. Tutaj mamy też bardzo ładny plakat, ale do niego zaraz dopiero wejdziemy, w sensie go zaraz omówimy. Mamy również Kaja, Zemstonowego Wojownika, Niję, Pytora, Harumi, Kola, Vangelisa oraz teraz już mamy Garmadona. Także same te najważniejsze postacie, w sensie takie no najbardziej główne z tego sezonu. No a tutaj mamy też bardzo piękny plakat skrystalizowani. Mamy tutaj Bardzo dużo scen, tak? Mamy tutaj przemyt Gemstone'u z pierwszego odcinka, nowi ninja, tutaj mamy, no tak naprawdę po kolei pokazaną historię z tych sezonów, w sensie sezonów, z tego sezonu jednego. Tutaj też bardzo ciekawe jest, mamy tutaj Harumi, więc ja się bardzo cieszę. Tutaj też mamy Harumi. I naprawdę same tutaj te najważniejsze sceny. No i tu jeszcze mamy Mrocznego Władcę, a tutaj Smoka, którego tutaj właśnie wytworzyli ninja w finale. Mamy tutaj już komiks część druga i teraz tutaj jest, uwaga, ciekawe, Mechanik powraca. Po 16 sezonie Mechanik powrócił tutaj do Ninjago, uciekł z więzienia czy coś takiego. Zobaczymy, jeszcze tego komiksu nie czytałem, a często tak właśnie sobie tu lubię popatrzeć na to. No i tutaj pisze ciąg dalszy nastąpi. I uwaga, mamy teraz na zakończenie 16 sezonu Zdecyduj sam, oceń super, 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 super zły gang. Nie umiem czytać. Super zły gang. Mamy tutaj Pytora, Mechanika, Pana F, Mrocznego Władcę, Harumi, Asfirę, Ewangelisa. I możemy zrobić tutaj taki wskaźnik, łotromierz to się tutaj nazywa. Jak oni są tutaj, jakim to jest zagrożeniem. To mi się bardzo kojarzy z sezonem 8, kiedy właśnie w magazynach była taka właśnie probówka jak tutaj i był tam zagrożeniometr Garmadona. Także tutaj taki powrót. Tutaj mamy teraz pocztę. Mamy tutaj już, co ciekawe, Arina oraz Sorę. No a tutaj mamy już całkiem nowi, młodzi herosi przeciw złom, siłom zła. Czyli mamy tutaj tak naprawdę już informacje o Dragon's Rising. Mamy tutaj Arina, Raju, Sorę, Lloyda, no i tutaj też mamy tych łotrów naszych, czyli tutaj mamy tą cesarzową Beatrix, Raptona oraz Rasa. Mamy tutaj połączenie krain oraz nowy świat, czyli że było pokonanie Mrocznego Władcy. Tutaj w ogóle, co ciekawe, jest to nazwane sezonem 17, bo już widziałem wiele osób na przykład na TikToku, że właśnie ktoś nazywał ten sezon 17 i ktoś tam pisał: ej, ale to przecież jest nowy serial, a nie... Ale co z tego? To jest jakby dokończenie i moim zdaniem też to tak mogę nazywać sezonem 17 i naprawdę, no myślę, że to określenie jest naprawdę bardzo dobre. Także mamy tutaj wielkie zwycięstwo, wielki chaos i nowy początek.
No i już 8 sierpnia nowy magazyn Lego Ninjago z minifigurką Kaja. No to będzie już mój któryś z kolei taki Kai, ponieważ mam prawie wszystkie zestawy z tego sezonu i tam jest tyle tych Kajów, że no, że masakra. Dodatkowo mamy nową kartę z Garmadon Oni oraz jak widzicie tu już mamy wszystko z sezonu 17. Komiks nowy też będzie na podstawie tego. No i mamy również nowy magazyn Lego Batman. Już od 20 lipca. Oraz już w sprzedaży jest nowy magazyn Lego Jurassic World. Ok, jeżeli teraz chodzi o prezenty, to mamy tutaj tą kartę Złoty Smok Kai, edycja limit, a złota edycja. Bardzo ładna ta karta. Oraz Garmadon. I teraz ja go ogólnie mam, bo jak wiecie, ja mam sezonu 16 wszystkie zestawy oprócz jednego. Jeżeli zobaczycie sobie tutaj, to teraz macie tutaj maksymalne zbliżenie. No, może tutaj dla niektórych osób będzie to niewidoczne, ale skoro jest okazja, to po prostu wymienię mu ten hełm, także bierzemy cię, Garmadon. Okej. Okej, maska jest już wymieniona. Nie wiem, czy tylko ja widzę tutaj różnicę między tymi tutaj dwoma maskami. No i co? To by już było wszystko, jeżeli chodzi o te magazyn, w sensie jeżeli chodzi o magazyn ten. Jutro się pojawi kolejny odcinek z mojego nowego pokoju, także już naprawdę się nie mogę doczekać, żeby wam to pokazać. No i co? Pożegnajmy te magazyny sezonu 16 i teraz pora na sezon 17. Pa!